Witam Was serdecznie w moim tortowym raju. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobiłam ten oto tort spaghetti bolognese. Na początku upiekłam sobie 3 biszkopty w kolorze czerwonym, białym i zielonym, żeby powstała w środku tortu flaga włoska. Biszkopty przekroiłam, nasączyłam białym winem oraz przełożyłam kremem francuskim na bazie masła o smaku kokosowym. Krem możecie wziąć jaki chcecie, najważniejsze, żeby był biały, wtedy będzie najładniejszy efekt. Specjalnie zaczęłam od koloru zielonego, ponieważ tort będziemy obracać potem do góry nogami. W ten sposób uzyskamy od góry zielony, biały i czerwony. Teraz na górę tortu kładziemy mniejszą o troszkę płytę i przycinamy lekko pod skosem boki. I cały tort smarujemy ganache.
Tort wkładamy do lodówki, a my zajmiemy się teraz zrobieniem uchwytów do naszego garnka. W tym celu rozwałkowujemy dwa tej samej wielkości kawałki szarego fondantu. Dwa druciki bierzemy teraz i przeciągamy przez środek fondantu i delikatnie wyginamy na kształt uchwytów. Dodatkowo wbijamy jeszcze wykałaczki, żeby nam się lepiej trzymały. Prawdziwy kucharz potrzebuje oczywiście jeszcze łyżkę, więc brązowy fondant nabijamy po prostu na patyczek do szaszłyka. Klopsiki to po prostu cake popsy. Uchwyty teraz malujemy srebrną farbką. Teraz pora na obłożenie tortu fondantem. Ja wybrałam kolor czerwony. Teraz rozwałkowywuję długi pasek szarego fondantu i wycinam z niego paseczek mniej więcej o szerokości 5 mm. Przyklejam go na spód tortu. To będzie ta górna krawędź na garnku. Płytę na tort obłożyłam fondantem w kolorze beżowo-brązowym. Chciałam stworzyć taki efekt deski do krojenia.
Środek płyty smaruję teraz odrobiną wody, kładę na górną część tortu i obracam do góry nogami. Ten szary paseczek maluję również srebrną farbką. Teraz będę wycinać dwa równe prostokąty, robiąc z nich tak jakby te wstawki na uchwyty z garnka. Spaghetti wycisnęłam po prostu pistoletem do fondantu. Teraz mocujemy uchwyty.
Teraz górę tortu smarujemy kremem bądź marmoladą, zależy co macie pod ręką. Ja akurat miałam resztki kremu, które mi zostały z innego tortu. Pamiętajcie, żeby to nie była śmietana, ponieważ nasz fondant będzie się na niej rozpuszczał. Także weźcie albo marmoladę, albo jakiś krem na bazie masła, jeżeli macie. No i przyklejamy na górę nasze spaghetti. W te dziury, które zostały, wycisnęłam sobie świeże spaghetti i poukładałam jeszcze na górze. Jako sos pomidorowy wzięłam polewę do cake popsów i na górę poprzyklejałam jeszcze klopsiki. I zamiast parmezanu użyłam białej startej czekolady. I tak wygląda oto gotowy tort. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Jeżeli tak, to zapraszam do obejrzenia innych.